Cześć. Dzięki za miłe słowa, Krzysztof. Bardzo się cieszę, że przypadł Tobie do gustu mój kanał oraz że się miło ogląda. To bardzo miło zawsze usłyszeć słowa pozytywne oraz przyjemne. Wszyscy popadamy czasem w takie stany, kiedy wydaje się, że gdzieś ta kontrola znika, gdzie przestajemy kontrolować swoją siłę, swoją moc, swoją jakąś pewność siebie. Niektórzy w takim stanie rozkojarzenia i takiego jakiegoś ciągłego niemożności ciągłej znalezienia siebie przebywają przez większość czasu. Niektórzy tą swoją siłę odzyskują i trzymają w pięści i czują przez większość dnia albo życia, nie wiem życia, ale dnia, że się ma pod kontrolą swoje życie. Jak to się dzieje, dzięki czemu? Znów sport, żywienie, sen, odpowiednia ilość snu, skupienie się na własnych celach. Te wszystkie poszczególne składniki pomagają być w takim stanie skupienia oraz dyscypliny i przez to w odczuciu, że kontroluję to, co się wokół dzieje. No ale znów, ograniczeniem słów jest to, że w chwili, kiedy coś wyrazisz, ograniczysz wszystkie inne możliwości. Nie chciałam <laughs> powiedzieć, że kontrolujesz, my tu nic nie kontrolujemy. My możemy kontrolować tylko to, jak się czujemy oraz co zrobimy. Pracując już z okolicznościami, które się wydarzyły wokół nas. No i przy całej tej kontroli, przy optymalizacji, przy prawidłowym, najlepszym dla mnie podejściu, przy zdyscyplinowanym życiu, jakie prowadzę, a i tak bywają momenty, zdarzają się momenty, kiedy wybija mnie z równowagi, bo wszyscy jesteśmy w taki sposób ukształtowani. Ja nie wiem, czy to jest czarna magia voodoo, o, jaka złowieszcza częstotliwość mielenia kawy. Albo to jest magia czarna voodoo, kiedy mimo, że wszystko robisz prawidłowo, komuś i tak udaje się przebić twoją powłokę energetyczną, przebić twoją ochronę. A może przez to, że ci, co nami sterują, dopuszczają takie momenty, kiedy tracimy balans i tracimy punkt opory po to, żebyśmy się stali silniejsi.
Bo kiedy nas wytrąci z równowagi, dopiero wtedy jesteśmy jak zagubione zwierzę. Wielkie oczy, reakcje takie nastroszone. Może więcej widzimy, może głębiej przenikają wydarzenia życia w nasze tkanki. I dzięki temu uczymy się lepiej, a może w takim stanie, dzięki takim stanom jesteśmy lepiej przygotowani na to, żeby głębiej coś zrozumieć. Tak czy inaczej, życie dzieje się falami. Fale napływają, odpływają. Dla wszystkich ludzi tak jest. Zawsze tak było i będzie probably, najprawdopodobniej. Ale co my możemy z tym zrobić, to cały czas zaczynać od czystej kartki. Każdą chwilę zaczynać jakby od nowa. Życie od nowa. Ja zaczynam życie od nowa kilka razy dziennie. Tylko tak można się uporać z wewnętrznym dialogiem oraz z jakimiś wyrzutami sumienia, z jakimiś ciągnącymi w przeszłość rozmyśleniami. Po prostu trzeba siebie kochać i powiedzieć sobie, okej, było co było, od nowa, od nowa, od nowa, następny rozdział, zrobię go super, uczynię go zajebistym. Co teraz chcę? Jak mogę siebie ucieszyć? Mamy organy odczuwania. Możemy siebie cieszyć, możemy jeść, możemy dbać o ciało, możemy spróbować spotkać się z ludźmi, którzy nas motywują, jeżeli tacy są. Dziękuję. Thank you very much. <laughs> Powiedziałam dziękuję. <laughs> W Kanadzie. To pokazuje, że jestem bardzo dzisiaj zrelaksowana. A więc od czystej kartki od nowa. W każdej sekundzie życia. To jest higiena prawdopodobieństwa maksymalnej ilości chwil spędzonych w szczęściu. I to jest nieustające zadanie.